Cześć. Słuchajcie, wielu z Was zadaje mi pytania pod filmami, w komentarzach, w wiadomościach prywatnych, co się dzieje z poszukiwaniami tych zaginionych tankietek, których szukałem na podstawie odkodowanej przeze mnie zaszyfrowanej notatki. Powiem tak, jakiś czas temu dotarła do mnie wiadomość, że są pozwolenia na ten teren, że będzie można szukać. Niestety ja na wniosku nie jestem teraz brany pod uwagę i nawet nikt mnie nie, po, nie poinformował, że jako takie, jako takie pozwolenia są. Dopiero dostałem to wiadomość, tak jak Wam mówię, pocztą pantoflową. Ja sam nie wiem, jakie, jakie kroki będą podjęte w tym temacie. Ale specjalnie dla Was um, usiadłem wczoraj i zacząłem tworzyć y, film, w którym Wam pokażę, w jakie miejsca celuje ta mapa. Także obserwujcie.